Co się stało? Potem ci opowiem. Musimy wstawić silnik do samochodu. Ale tak, żeby chłopaki mogli się przejechać. Trzeba coś zrobić, bo stracimy tego faceta. Dobrze. Pan zawsze troszczy się o innych. To stało się ładne. Nie łącz mnie, nie ma mnie dla nikogo. Powiedz, że mnie nie ma. Nie wpuszczaj nikogo. Co się dzieje? Wychodzi? Co się skupić na ważnym projekcie dla firmy? O co chodzi? Chcę stworzyć firmę o silnym kapitale, żeby powstał bank. Świetnie. Tylko próbuję, ale to dobry pomysł. Pamiętasz, że mecenas Costa będzie miał spotkanie z Pawłem. Odwołaj to. Nie chcę oglądać projektów mojego kuzyna, kiedy tworzę bank. Wiesz, co mam powiedzieć? Że zniknąłem, zabili mnie, zlikwidowali. Nie ma mnie. Dlaczego zawsze chcesz się nie pozbyć? Nie mam czasu, więc przyjdź jutro. Wysłuchasz mnie. Nie udawaj, ważniaka, bo każe cię wyrzucić. Spróbuj. Zrobię to. Uspokój się, Iwo. Przyszedłem nie w porę? Milagros, idź do pani Angeliki. Teraz nie mogę. To rozkaz. Poza tym nie zaniosła się jej śniadania. Gloria to zrobiła. Pani chce cię widzieć. Dobrze już, dobrze. Co się stało? Źle z nią. Ma źle w głowie. Nie chce zostać milionerką. Co to? Szampan. Nie wiesz, jak wygląda? Zabierz to Iwo jest w gabinecie. To mnie nie obchodzi. Jak to nie? Nie widzę w tym nic złego, że przyjaciele wypiją za życie. Poszalałeś? Chcę uczcić te chwile, które jeszcze zostały nam na tej planecie. Jesteś poetą? Zawsze nim byłem, ale nie słuchałaś mnie. Martwi mnie, że Federico jeszcze nie dzwonił Rozmawiałem z nim, wszystko w porządku Co ci powiedział? Nic Był tajemniczy, ale w dobrym humorze, więc nic nie podejrzewa wiemy. Za nas I mojego szwagra Nie chcę go zostawić na lodzie Spójrz na mnie. Jesteś już dorosła. Powinnaś być zadowolona, zamiast udawać obrażoną. Nie udaję, jestem obrażona. Postaraj się zrozumieć. Postanowiłam przekazać Ci wszystko, co mam, bo w testamencie mogłabym zapisać Ci tylko 25%. A ja chcę, żebyś miała wszystko. Nie chcę niczego i przysięgam, że jeśli będzie Pani nalegała, rozdam te forsę biednym. Zdobędę pieniądze pracą. Nie jestem interesowna. W ostateczności odejdę. Jeśli Pani da mi forsę, odejdę z tego domu. Złoszczę się, bo Iwo odrzuca wszystkie moje pomysły. Nie były dobre. Nie możesz tak powiedzieć. Jeśli nie zapewnimy bezpieczeństwa robotników, poniesiemy tego konsekwencje. Bądźmy szczerzy. Ślizgnąłeś się do tej firmy. Podzieliłeś zespół. Nadal to robisz. Wyłudziłeś akcję od mamy. Nie zaprzeczaj. A ty, Costa, jesteś tu na życzenie mojego kuzyna. Wbrew mojej woli. Wiem, ale liczy się firma. Wy stąd. Masz mi za złe związek z Milagros? Nie cierpiecie. Koniec zabrania. Więc wyjdźcie. Nie wyjdę, dopóki nie zrobimy inspekcji budowy. Tracę cierpliwość. Ja też. Możesz nie zgadzać się ze mną, ale nie z zarządem. Mam im wysłać notatkę? Pożałujesz tych słów.

Odrzuciła moją propozycję. Zrobiła to? Nie chce ani grosza. Co więcej, podejdzie z domu, jeśli będę nalegała. Myślałam, że mnie kocha. Niech pani tak nie myśli. Mili panią uwielbia. Więc dlaczego mnie odtrąciła? Nie panią, a pieniądze. Znam mili. Ona kocha duszą. Nie chce nawet jednej monety. Niech pani zrozumie. Co robisz? Odchodzę. Jak to? Idę sobie. Nie może. Dłużej nie wytrzymam. Ten dom to jedno wielkie oszustwo. Umieram z miłości do Iwa, on to wie. Ale nie mogę mu zniszczyć życia. A z drugiej strony jest przyjaciel, którego interesowały moje pieniądze. Nie powiedziałaś pani, to bez znaczenia. Chodzi właściwie o jedno: Brunet cię nie obchodzi, a pani starsza też. Chodzi o Iwa. Nie możesz tego znieść. Nie. Gdybyś widziała, jak na mnie spojrzał. Powiedział, kocham cię, w kuchni. I zbliżył się. Prawie mnie pocałował. Nie mogę tu zostać. A panienka dokąd? Tylko na chwilę. To nie wchodzi w rachubę. Przykro mi, to rozkaz ojca panienki. Chciałam tylko kupić cukierku. Wyślę po nie linę. Jakie mają być? Majonezowe. Majonezowe? Nie wiedzą, co wymyślić. Co robisz? Przebierz się. O co ci chodzi? O nic. Socorro przekonała pana Federika, że Wiktoria musi jej towarzyszyć na zakupach. To co? Pójdziesz do supermarketu? Spotkasz się z nią? Z spożywczym? czym? Między napojami i mięsem? Tak, zjesz ciasteczko. Mnie interesują tylko jej usta. Ciasteczka nie. Jak się czujesz? Świetnie. Gdzie byłeś? Kupowałem garnitur. Iwo tam siedzi. Jest zły. Zawsze się z kimś kłóci. Dobrze, że jesteś. Co się stało z Pablem? Nic. Podobno dyskutowaliście. To drobnostka. Chciał, żebym poszedł z nim na budowę i coś tam sprawdził. Będziesz musiał to zrobić. Zarząd podjął stosowną uchwałę. Umów go na jutro z Pablenem. Dobrze. Nie możesz uciec. Co mam zrobić? Zostań. Zostaw torbę i idź do klasztoru. Na kilka dni. Uspokoisz się. Nie sądzę. Uwierz mi. Ale jeśli nie zmienisz zdania, odejdziemy. My? Tak. Bo tam, gdzie ty, tam i ja. Dobrze. Pójdę do klasztoru, ale nie mów nikomu. Jestem paplą? Tak. I niech ci się nie wymknie ani słowo. Obiecuję. Zadzwonię do ojca Manuela. Prosiłam, żebyś nikomu nie mówiła. Przecież idziesz do klasztoru. Tak i nie. Do siebie. Gdzie? Do domu mamy? Tak. Zamarzniesz tam. Nie, jest kominek. Rozpatrz. Nie możesz tam spać. Dlaczego? Zaniosłam już teraz. Będzie ciemno. Pełno tam świec. Nic mi nie będzie. Nie wierzę ci. Ja też nie. Co się dzieje? Duszę się. Wytrzymaj. Brak mi powietrza.

Przecież chciałeś zobaczyć panienkę Wiktorię. Mam astmę. Już się rozłączyłem. Proszę o pokój. Pana nazwisko? Damian Rapallo. Dokument, proszę. Jakiś kłopot? Nie. Ma pan bagaż? Ktoś będzie o mnie pytał. Proszę go wpuścić. Dobrze.